Siemaneczko. Niedziela, godzina 4, a to dlatego, że zbieramy się na wyjazd. Wyjazd dosyć daleko, tylko po to, żeby przebiec 10 km. Także zapraszam. Jeszcze szybkie wyjście na dwór z Boną. Zobaczcie, usłyszcie, jak ptaki śpiewają. 4:30, a już jest widno. Także w podróży normalny to nie jestem, żeby jechać tyle godzin i 10 km przebiec, ale wypad rodzinny, trzeba się wspomóc energetykiem, bo sen łapie mocno. Bona. Tak, tak, tak. Robimy przystaneczek. Jeszcze 50 minut, 50 minut. 50 kilometrów gdzieś jest do miejsca, gdzie będziemy biec. I takie klimaty będą cudowne. Rzepak i tak swojsko. O kurczę, zobaczcie. Taki żuczek, ale jaki fajny. No wow. Ej, i jeszcze jeden. Jak ktoś wie, co to jest, to napiszcie w komentarzu. Jesteśmy na miejscu. Parking ogólnodostępny z tyłu. Idziemy się zorientować, o co chodzi i odebrać pakiety startowe. Na szczęście oznaczone, gdzie biuro zawodów. Oznaczenie prosto, więc idziemy.
W ogóle jest to druga edycja zawodów. Pierwsza się odbyła rok temu. Nazywa się Olejarska Dycha. I w ogóle to są mistrzostwa, w których biorą pracownicy przemysłu olejowego. A tam zalew, zobaczcie, jaki piękny. W ogóle powstawał w latach 1994-2008 i zajmuje około 9,5 km2. Jest wspaniały, na pewno tam podejdziemy później. Organizatorem tego biegu jest Polskie Stowarzyszenie Producentów Oleju. Pakiet kosztował tylko 40 zł. Wiadomo, że dojazd dużo więcej, ale nie o to chodzi. Czasami widoki i spędzenie czasu z rodziną bardziej się liczy niż tam koszt dojazdu. 40 zł kosztowało dlatego, że dofinansowanie było z Funduszu Promocji Roślin Oleistych. A za mną zobaczcie, zalew. O, widzę, że tutaj mini miasteczko. Scena i odbiór pakietów. Pakiet odebrany w takiej czadowej torbie płóciennej. W środku teraz wam nie pokażę, ale na pewno jest olej. No po prostu olej, bo co innego mogłoby być. Dobra, a gdzie my w ogóle jesteśmy? No kurde, to jechaliśmy i nie wiemy gdzie. No województwo lubelskie, miejscowość Nielisz. Bardzo mało ludzi tu mieszkało, z tego co patrzyłem to w zeszłym roku tylko 749. Z tego co widziałem to jest wieś. No i co? No i zalewik wielki, piękny. No i takie fajne klimaty. Ludzie mają chatki tuż nad zalewami, nad zalewem. Piękna sprawa. Wiesio ma wycieczkę. Nie wiem, czy będzie chciał do wody wejść. No zobaczymy. Zobaczcie, dlatego warto być zawsze wcześniej. Kocioł się już robi. A wujek Krzysiek jakby mógł być, to byłby już wczoraj. Żeby tylko uniknąć tego kociołu. Numerek tak się prezentuje. Zwykły i do tego jest chip do przymocowania do sznurówki. Szybka akcja, idę szukać sklepu, bo są takie meszki, że stałem chwilę przy odbiór pakietów, a jestem cały pogryziony. Uratowani. O Jezu. Uratowani. No posłuchajcie, jest tragedia. Meszków jest od po prostu groma. No ale nic dziwnego, lasy i woda. No dobra, a jak ja się prezentuję? Jak zawsze elegancko. Reprezentuję Warszawę. Bardzo lubię tą koszulkę. Jest z półmaratonu, w którym nie wziąłem udziału. To było kiedy? W zeszłym roku? Chyba w zeszłym roku. Miałem kontuzję i nie ryzykowałem, chociaż pakiet wykupiłem, więc używam ją jako reprezentacja.
Więc Warszawa jest. Warszawa jest i będzie tutaj walczyć. Zobaczymy jak czasowo, ale tutaj nie ma jakby presji, że muszę być tam któryś. Pół godziny, więc trzeba rozgrzewkę zacząć. Ja ją dzielę na trzy etapy. Taki luźny bieg jak teraz. Ćwiczenia rozciągające. I po tym wszystkim takie szybkie sprinty, żeby pobudzić te mięśnie. W moim przypadku to jest skuteczne. Czy pół godziny długo, czy mało? No tak okej. Pewnie wyjdzie 20 minut, bo na metę trzeba podejść. Znaczy na start. A takie mamy klimaty. Bardzo, bardzo tak jest urokliwie. Po prostu małe, małe, cudne miasteczko. Jest pięknie. Ale trzeba wracać, bo ja to, jak to ja, zagadam się. Jeszcze kurde, za daleko pobiegnę. Fajny kościółek drewniany. Musi być bardzo stary. Później sprawdzę jego historię, bo tak na spontanie go zobaczyłem. Już mamy 14 stopni. Jest ciepło, ale jednocześnie wiaterek chłodny. Zerknąłem na pakiet startowy. Bardzo fajny. Zaraz wam pokażę. Co prawda nie zaraz, bo z domu, ale dla was to będzie sekunda. Zobaczcie, co dostaliśmy w pakiecie startowym. Torba, którą wam pokazałem już. Super jest ładna. Rzepak jako motyw przewodni. Rewelacyjna. I w ogóle ta bawełna taka jest jakby wysokogatunkowa. To znaczy bardzo, bardzo taka twarda jest ta torba i wydaje się, że będzie odporna na jakieś ciężary. Również notes. Drugi notes. O, tego nie widziałem, kurczę. Z jakimiś chyba przepisami. Tak. Fajnie. Bomba. I zobaczcie, ile jest tych przepisów. Rewelacja. Taka, jak to się nazywa? Szpatułka, chochelka. No, takie, żeby coś tam porobić i nie uszkodzić na przykład patelni. No i to jest rewelacja. <laughs> No to jest hit świata. To jest po prostu hit świata. No zobaczcie. Dostaliśmy pamiątkowy olej rzepakowy z motywem, gdzie biegliśmy. I on zostanie na pamiątkę na pewno. Gdzie ile samochodów, wszędzie zastawione i tam jeszcze na początku. Co do ankiety, to miałem w ogóle plan dzisiaj nagrać całą trasę, Nawet gimbala zamówiłem, ale się okazało, że niekompletny przyszedł. Także słabo troszeczkę. My pobiegniemy gdzieś tam w te chaszcze. Zobaczcie, mapka tak wygląda. Meta jest tam, gdzie pakiet startowy odebrałem, a start jest po przeciwnej stronie. Tak jak mówiłem, ten bieg to jest taki, jak to nazwać, rekreacyjny. Pewnie znowu będę biec szybko, jak to ja, ale takich widoków to warto powolutku. Słyszycie, jak cicho? Tylko ptaki. Absolutnie bez słuchawek biegnę. Zero muzyki. Tylko natura. O, dobiegłem takiej tabliczki, lasy państwowe. Trzeba wracać. No jest pięknie. Jest pięknie, po prostu jest pięknie. Warto było tyle jechać. Około 2,5 godziny plus przystanki. Więc nie było jakiejś tragedii, bo się cały czas drogą ekspresową jechało. Nie mogę się doczekać tej 46 w czerwcu, bo przez jakieś, no nie wiem ile, z 6 godzin może będę biec non stop takie widoki. No i biegnę w butach terenowych, a w nich czuję, że tempo jest trochę inne. Są bardziej miękkie, z taką podeszwą, żeby się zaczepić o jakiś grunt niepewny, ale taki teren wymaga tego typu obuwie. Impreza bardzo kameralna, bo z tego co widziałem, to chyba tylko 300 osób startuje, ale zweryfikuję to później i napiszę wam. 13 minut do startu i tak start wygląda. Ludzie się rozgrzewają. Naprawdę jest dosyć mało w stosunku do półmaratonów warszawskich, to jest super mało. 7 minut, będzie cudownie.
I pistolet do góry, do góry i pod kątem, tak, żeby nie w prawo i żeby nikogo nie zastrzelić, bo jednak chcielibyśmy mieć komplet na mecie. Odliczamy.
Aż szkoda szybko biec, nieprawda? Tak wolę nagrać to, co mnie otacza, niż urwać 2 minuty albo 3 minuty. Nie zawsze wynik jest na pierwszym miejscu. Klimacik taki swojski, jak słyszycie. Posiłek regeneracyjny był, dwie zupy do wyboru oraz takie ciasto można było sobie kupić od pań, co łaska. No tutaj oczywiście nie wszystko ja zjem. Podzielę się, aczkolwiek zjadłbym bez mrugnięcia okiem. Opuszczamy zawody, taki widoczek. I po biegu najedzony, napity, ciasto zjedzone. Jednak ja większość ciasta zjadłem, było bardzo smaczne. Zupki dwie też były bardzo smaczne. Jedna kalafiorowa, a druga krupnik. Córce też bardzo smakowało. W zasadzie większość dałem córce, bo była głodna. Więc tak, organizacja naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Wszędzie były strzałki, gdzie trzeba iść, gdzie trzeba biec, gdzie odebrać pakiet, więc tutaj bardzo duży plus. No dobra, akurat w tym przypadku nie chodziło o medal, chodziło, żeby spędzić fajnie czas z rodziną, zabrać psa, żeby się wyszalał, żeby rodzina też tutaj wypoczęła, bo jednak tereny są wspaniałe na chodzenie, na odpoczywanie, na leżenie. A ja, żebym zobaczył naturę, żebym się podelektował, żebym wreszcie nie pędził jak te szczury w biegu ulicznym. Jak powiedziałem, tutaj będę sobie biegł spokojnie, będę obserwował, bo pobiegnę szybciej, a wszystko minie.
Pogoda dopisała, nawet aż za bardzo, bo teraz jest 21-22 stopnie. Ale co tam, po Krakowie to już upał nie straszny. Teren był taki, no, tak jak powiedziałem, teren jak to teren. Teren to teren. <laughs> Wymagający, ale tempo też inne, więc tam bez stresu, czy to będzie 58 minut, czy 50. No i finalnie miałem 58. Nie zrobiłem rekordu. 3 minuty od najlepszego czasu, ale zobaczcie sami, jakie piękne widoki i to się liczy. No i chyba robimy dalej wycieczkę, bo Zamość jest tylko 15 km stąd, więc jedziemy, jeszcze coś pozwiedzamy, a ja Wam życzę wspaniałego tygodnia, ciepłego, bo pogoda idzie bardzo, bardzo fajna, bardzo ciepła, więc odpoczywajcie, delektujcie się słońcem, no i obserwujcie przyrodę. Na razie, hejka.